Uwaga, to jest mecz ball i robi to!
Ten weekend miał być w stu procentach poświęcony pewnemu turniejowi. Prowadzenie, komentarz pod stream, pomoc w materiale z wydarzenia. Nie mogłem jednak przegapić takiej okazji i nie pokazać, jak skorzystać z okoliczności i niejako spod palca, przy okazji, nagrać coś więcej. Mini poradnik dla każdego, kto chce, by jego filmik był ciekawszy.
Klasyka gatunku, dobre? No, chyba zbyt oczywiste. Zbyt banalne. Trzeba szukać czegoś innego. Dobrze gada! A jeżeli już naprawdę... Albo coś takiego. Na dwór psa bym dziś nie wygonił. Za to w jednej z chełmskich hal działo się! Znacie taką dyscyplinę? To teqball. A wiecie, jak wykorzystywać swoje możliwości? Jak wykorzystywać możliwości nie tyle swoje, co przestrzeni, w której się znajdujecie? W każdym miejscu, w którym coś ciekawego się dzieje, możecie nagrać swój filmik. I uwierzcie mi, będzie to o wiele bardziej ciekawe niż nagrywanie po prostu gdzieś tam w domu, na tle biblioteczki. Jesteście na przykład na teqballowych eliminacjach Mistrzostw Świata i widzicie operatora. Możecie oczywiście mu zepsuć ujęcie, ale dzięki temu, jeśli go potem poprosicie, będziecie mieć ujęcie z dwóch kamer. Myślę, że się nie obrazi, a ujęcie jest fajne. Nawet jak nas nie chce pokazać, to sami możemy wejść mu w kadr. Zresztą jest to technika stosowana przez ludzi, których możemy nazwać zwierzami medialnymi.
Przy stole numer dwa.
Bardzo fajny motyw. Prosty, na pewno widzieliście mnóstwo razy. Znajdźcie sobie operatora.
Alan, masz jeszcze jedno spotkanie, pamiętaj o tym, a więc musisz rozłożyć siły.
Operator, a tu jest na przykład operator drona, Szymbor. Pach. Jest jakieś ujęcie. Na tym ujęciu może coś się ciekawego dziać. Możecie tam być wy. I pokazujecie ujęcie w ujęciu.
Dobra, super. A możemy kółko zrobić na nogę?
To musi być poważna produkcja filmowa. Haha, a takie historie to już tylko jeżeli ma się wsparcie władz miasta. Oczywiście nie każdy jest w stanie to zrobić i nie każdy jest w stanie to uzyskać. Ale zawsze warto poprosić albo warto zapytać. Takie sztuki tylko w podziemiach w Chełmie. No, wszystko pięknie. Tylko gdzie jest przewodnik? Ej, stary, mogę usiąść? Powiem ci, że długie te korytarze. Jak nie wiem co.
A jak chcecie robić jakiś test, na przykład test kamerki, prawda? No to zróbcie go właśnie w takim miejscu, gdzie będzie to ciekawe.
To nie zawsze jest proste, to nie zawsze jest oczywiste, ale moim zdaniem warto szukać. Jak najwięcej ciekawych kadrów, jak najwięcej wejść i wyjść z tych kadrów, jak najwięcej możliwości do montażu, jak najmniej monotonii. To dokładnie tak, jak przy mówieniu. No ja mam na przykład tak, że zawsze lubię wleźć w jakieś miejsce, w które teoretycznie wleźć nie wolno. A potem z niego wyleźć. I powiedzieć coś ciekawego, co ma zaskoczyć. Motyw z jakąś postacią, no zawsze działa. Zazwyczaj robimy sobie zdjęcia. Można, ale zawsze można wymyślić jakąś historię. Na przykład, a co tutaj masz? Mogę? Przepraszam. Dobre to jest.
Najważniejsza, podstawowa zasada, ona może dotyczyć przygody, może dotyczyć dobrego materiału. Nie traćcie wiary, że coś ciekawego się wydarzy. Po prostu to róbcie. Po prostu brnijcie dalej w historię, która się dzieje. Dobrze gada!